Animowany Pato Celebryci. Także tak, już wkrótce pierwszy odcinek. Natomiast Pato Celebryci jako animacja będzie komentować wszystkie wydarzenia medialne, te, które zasługują na piętnowanie. To, że rodzina Parchów była inspiracją do stworzenia tego serialu, to nie znaczy, że to będzie tylko o nich, ponieważ bohaterami patocelebrytów i tej animacji będą wszystkie osoby publiczne, które gdzieś będą napierdalać różnego typu bzdury i to wszystko, co będzie warte napiętnowania, wyśmiania, kurwa, będzie właśnie <laughs> tematem animacji Patocelebryci. Także tu naprawdę będzie od różnego typu internetowych przygłupów, przez różne gwiazdy, gwiazdeczki, kurwa, po nawet polityków z całego świata. Także to nie będzie tylko o rodzinie Parchów. Rodzina Parchów była tylko inspiracją do tego, żeby piętnować po prostu pewne rzeczy. Jeżeli ktoś chce być znany, niech będzie, kurwa, znany z animacji. Natomiast ogólnie animacja Patocelebryci będzie komentować, wyśmiewać i piętnować wszelkiego typu przejawy głupoty, pychy, próżności, debilizmu, który niestety coraz częściej dotyka nas wszystkich, ponieważ przez internet musimy być atakowani różnego typu debilizmem. Coraz więcej kretynów niestety ma głos przez internet i to chcąc nie chcąc dotyka nas wszystkich. W związku z czym animacja Patocelebryci będzie piętnować i wyśmiewać wszystkie formy debilizmu z życia publicznego. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie.